Gisella Cardia. Orędzie Maryi dane podczas wieczernika modlitewnego w Polsce. Umiłowane dzieci moje, dziękuję, że jesteście tu na modlitwie i że usłuchaliście mego wezwania w swoim sercu. Dzieci moje, czasy, na spotkanie z którymi idziecie, będą bolesne. To jest powód, dla którego ja dotykam ziemi, by móc zjednoczyć na nowo wszystkie moje dzieci rozproszone po całym świecie. Proszę was usilnie, miejcie litość nad moim Jezusem, który bardziej niż wcześniej jest znieważany i źle traktowany. To zachowanie wciąż go biczuje, bez żadnej litości. Umiłowane dzieci, wkrótce przyjdzie człowiek, który będzie wychwalany przez ludzi możnych ze wszystkich narodów, ale on będzie antychrystem. Ten czas jest już bliski. Prześladowanie zacznie się we wszystkich częściach świata. Ale się nie lękajcie, gdyż ja będę zawsze z wami, by was ochraniać. Dzieci moje, nie bójcie się prawdy i waszej wiary. Nie wstydźcie się jej. Przekazuję wam, żeby kierować się zawsze Ewangelią. Dziś łaski zstąpią na was. Zostawiam was z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 12 maja 2021.